Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme pristupi
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i z całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współdrudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Braćo i sestre, Isus kaže Petru:
Bracia i siostry, Jezus mówi do Piotra, żeby przebaczał 77 razy, to znaczy, aby przebaczał zawsze, bez przerwy. Możemy również powiedzieć,
možemo neprestano
że mamy trwale, bez przerwy przeżywać przebaczenie w Duchu Świętym, który w nas uzdrawia wszystko to, co potrzebuje przebaczenia lub uzdrowienia.
je oproštenje.
Mianowicie przebaczenie jest darem, darem Ducha Świętego, więc my sami nie możemy przebaczyć.
Lecz potrzebujemy Ducha Świętego, który da nam ten dar, abyśmy mogli otworzyć się i abyśmy mogli przebaczać. Również co do przebaczenia. Dobrze jest zaakcentować, iż przebaczenie jest ważne dla nas samych, ważniejsze niż dla innych. Nas jakaś sytuacja, jakieś nieszczęście, które nastąpi, nikt nie jest winny, więc ta sytuacja lub to wydarzenie z daną osobą minie, a co zostaje? Rana duchowa, która jest w nas, która jest w człowieku, ona działa. Ona jest do tego czasu, dopóki nie zostanie uzdrowiona. Bóg wyleczy tą ranę, więc to przebaczenie jest pierwsze ważne dla nas, bo Bóg, Duch Święty na nowo nas uzdrawia i wraca życie, którego potrzebujemy. Mamy wiele sytuacji w życiu, które nosimy w sobie przez całe życie. Gdzieś je zapamiętaliśmy, zostały w naszej pamięci, w naszych wspomnieniach i zapamiętaliśmy je jako rany. I one jako takie znów bolą, gdy z świadomości wrócą do świadomości, gdy sobie je uświadomimy, więc potrzebne jest to nieprzerwane przebaczenie, które ma trwać. Tego wymaga Jezus od Piotra. Do tego Pan ma całkowicie uzdrowić. Gdy Pan nas całkowicie uzdrowi, więc znów potrzebna jest to ta otwartość na Ducha Świętego, to dziękczynienie, aby Pan nas chronił przed przyszłymi ranami, urazami. Nie wystarczy dziękować Bogu, gdy czegoś potrzebujemy.
Božjoj blizini.
Ważne jest, abyśmy dziękowali nawet wtedy, gdy tego nie potrzebujemy. Ważne, żeby być w Bożej bliskości, aby uniknąć to niebezpieczeństwo.
Gdy otoczony jest ludźmi, którzy go kochają, których on kocha.
Blagoslov
Gdy poczuje Boże błogosławieństwo, on sam, człowiek, otworzy się na życie, otworzy się przez te pozytywne okoliczności i będzie budował się, będzie zadowolony swoim życiem. Również powiedzielibyśmy, że
okolnostima,
gdy człowiek żyje w negatywnych okolicznościach, to on to wszystko, co złe, daną sytuację zachowa w sobie. Gdy dziecko żyje w rodzinie pełnym przemocy, czy społeczeństwie pełnym przemocy, więc to dziecko w sobie będzie miało te rany, będzie tworzyło mechanizmy obronne, więc tu pojawi się agresja. Gdy dziecko jest sierotą, bez rodziców, więc można przypuszczać, że później w swoim życiu to dziecko będzie niepewne, będzie miało różne lęki.
ali bez obzira na te životne
Ale bez względu na te okoliczności w życiu, które człowiek nie może wybierać, ważnym jest, aby wiedzieć, że my jesteśmy tymi, którzy decydują, co zrobimy z tymi sytuacjami, w którymi jesteśmy, jak będziemy wybierać, jak będziemy się zachowywać. I życie nie zależy od okoliczności, lecz jak człowiek stanie wobec danej sytuacji, jak się zachowa. My jako wierni uczniowie Chrystusa jesteśmy wezwani,
životne situacije nego gleda svijet.
aby inaczej reagować na dane sytuacje, nie tak jak patrzy na to świat. Więc od kiedy Jezus przez swoje zmartwychwstanie pokonał śmierć, każdy lęk, który człowiek ma w sobie, to jest lęk przed śmiercią. Gdy mówimy, że Jezus przyniósł życie i że już nie ma śmierci, więc
Mogao reći da je negativna,
o każdej sytuacji w życiu, której można powiedzieć, że jest negatywna, to możemy powiedzieć, że to jest okazja, nie aby człowiek był załamany, lecz aby Bóg został uwielbiony przez tą sytuację w życiu i aby człowiek wyszedł z tej sytuacji jako zwycięzca.
imali sve u životu,
Ludzie, którzy nie mieli wszystkiego w życiu, sytuacje w życiu zmusiły do walki. Oni musieli jeszcze więcej walczyć,
Od onih ljudi koji su imali sve, pa su šansu
budować siebie, a ludzie, którzy mieli wszystko, mieli to, co chcieli, im jest trudniej w życiu, bo nie nauczyli się walczyć, a okoliczności w życiu później zmusiły ich, że muszą walczyć.
njima je teže u životu. Zato se nisu navikli boriti ili i natjerali se moraju naučiti život je
A
ali borba
Nas kao
walka nas jako zwycięzców, my mamy doświadczać siebie jako zwycięzcę, dlatego że Jezus zwyciężył.
pobjednika, mi sebe trebamo doživljavati kao pobjednike. Isus je pobijedio. Kada otvorimo se Duhu Svetom, mi uistinu sebe
Więc gdy otwieramy się na Ducha Świętego, to tak mamy wszystko przeżywać.
doživljavati. I zato kažemo i zaključujemo da bez obzira na sve okolnosti, čovjeka, čovjek je onaj koji sam stvara svoj život,
I mówimy, że bez względu na wszystko, na okoliczności, człowiek jest tym, który tworzy swoje życie.
svijetu, sebi, ukoliko vjernik zna da ima tu milost, da mu pomaže Božja milost i da se može osloniti na Uskrsnuvog koji je pobjednik, onda osjetiti, može osjetiti
Obraz świata, obraz Boga, na ile jako wierny wie, że ma tą łaskę i Boża łaska mu pomaga. Może oprzeć się na Jezusie zmartwychwstałym, na zwycięzcy i może poczuć w sobie siłę, być silnym.
u sebi osjeti tu snagu, odakle je ta snaga odlučivati, da sam stvara svoj život,
Z wolnością decyduje, tworzy swoje życie.
od negativne situacije koja se može naći izići.
Może z negatywnej sytuacji, w której się znajduje, wyjść na dobro.
Jer svima nama je lako iz dobre situacije, problem negativne situacije
Nam wszystkim łatwo jest wyjść z jakiejś dobrej sytuacji. Dla nas problemem są te negatywne sytuacje, które życie przynosi.
Ali ukoliko čovjek
je svjestan da sam bira.
Jeśli człowiek jest świadomy tego, iż sam wybiera, to może widzieć, że czasami miał niewłaściwe spojrzenie na świat.
shvatiti da je nekada imao lošu ili pogrešnu sliku on je kriv zašto se tako osjeća,
Dlaczego tak ten świat doświadczał?
jer je pojedinu životnu situaciju tako doživio, tako je gledao.
Bo w danej sytuacji coś tak przeżył, w ten sposób na nią patrzył.
Nije kriva situacija što ga je
Sytuacja nie jest winna, że była właśnie taka, lecz on jest winny, że ją tak przeżył.
tamo, nego je on sam kriv što je tako je doživio. Može biti prilika za jedan novi početak da u sadašnjosti može ponovno osmisliti tu istu situaciju i može opravdati sebe i druge u toj situaciji.
Ale to może być okazja do nowego początku, wiedząc, że w teraźniejszości może znów wyobrazić sobie tą samą sytuację i usprawiedliwić siebie i innych właśnie w tej sytuacji, podczas tej sytuacji.
To opravdavanje sebe i drugih uzimamo ovdje
Więc usprawiedliwianie siebie i innych nazywa się przebaczeniem.
oprostiti znači opravdati drugoga i opravdati sebe, prihvatiti sebe, prihvatiti drugoga u nekoj životnoj situaciji koju do sada nismo mogli prihvatiti,
Przebaczyć oznacza usprawiedliwić tego drugiego, usprawiedliwić siebie, zaakceptować siebie i tego drugiego w jakiejś sytuacji w życiu, podczas której nie mogliśmy tego przyjąć, zaakceptować, nie akceptowaliśmy siebie i innych.
To su u stvari loše navike.
Właściwie to są te złe przyzwyczajenia, które są częścią ludzkiego życia. Gdy ma to niewłaściwe spojrzenie na świat.
U nama počne samo po sebi funkcionirati.
I to w nas funkcjonuje, działa, tworzą się pewne mechanizmy i nie jesteśmy świadomi, jak reaguje nasz organizm. Tworzy mechanizmy obronne. W nas istnieją różnego rodzaju lęki, różnego rodzaju wątpliwości, iż nastąpi coś złego, pojawi się jakaś katastrofa, kataklizm, jak ta korona, i ludzie wchodzą do swoich lęków, żyją w nich. Dlatego ważnym jest, abyśmy stali się świadomi w tym wielkim poście, że Bóg siłą Ducha Świętego może nas od tego wszystkiego uwolnić. W nas stworzy nowego człowieka z nowymi przekonaniami, z nowym punktem widzenia.
U kojemu
Ten czas potrzebuje nas, abyśmy żyli jako nowi ludzie, nowi ludzie Ewangelii, dobrej nowiny, wiary w Jezusa Zmartwychwstałego. Abyśmy jako ludzie przekazywali ludziom kulturę życia, a nie kulturę śmierci. We współczesnym świecie jest wiele negatywnych wiadomości. Gdy włączymy jakikolwiek program, radio, możemy wyliczyć. Pomnóż liczbę swoich wiernych na ziemi, aby nasza ziemia stała się przedsionkiem.